Jest to jedno z bardzo przemiłych wydarzeń. Bardzo miło było poznać historię profesora Makosza. Nie miałam przyjemności osobiście poznać profesora. To, co wyniosłam z tej historii, to zawziętość w działaniu, dążenie do celu, ambicje. I myślę, że wszystkie te osoby, które uczestniczą w tym wydarzeniu, profesorowie, przedstawiciele branż, tą konsekwencją działań powinni wzorować się tą konsekwencją działań profesora Makosza i przekładać ją na swoje działania, patrząc na to, co się dzieje w naszej branży. Ostatnio nie jest prosto. Natomiast powinniśmy podnosić sobie poprzeczkę i pracować nad tym, co jeszcze nie zostało zrealizowane. Wszystkim Państwu życzę wesołych, spokojnych, radosnych świąt, aby każdy drobny element tego przecudownego czasu był doceniany, by każdy uśmiech na twarzy bliskich był zapamiętany. Wesołych świąt! Jedno jabłko dla Ciebie, a drugie dla mnie.